Wyobraź sobie, że każdego ranka sięgasz po coś, co uważasz za zdrowe, a tymczasem powoli odbiera ci siłę. Brzmi to jak coś z filmu grozy, prawda? A jednak tysiące osób po sześćdziesiątce nieświadomie robi dokładnie to samo, wgryzając się w jabłko przy śniadaniu. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego mimo zdrowej diety czujesz się coraz słabszy? Prawda o trzech popularnych owocach, jabłkach, gruszach i śliwkach, może całkowicie zmienić twoje podejście do żywienia. Te owoce, które przez lata uchodziły za symbol zdrowia, mogą w rzeczywistości być cichymi sabotażystami twojej siły mięśniowej. Szczególnie po sześćdziesiątce, kiedy twój organizm najbardziej potrzebuje wsparcia, a nie dodatkowych przeszkód. Tysiące seniorów codziennie spożywa te owoce, nie mając pojęcia o konsekwencjach, które mogą ujawnić się dopiero po miesiącach czy latach. Ten problem jest bardziej powszechny niż myślisz, ale o nim się nie mówi. Tradycyjne przekonania o zdrowiu często stają się pułapką, w którą wpadamy bezwiednie. Jeśli chcesz odkryć prawdę, która może uratować twoją siłę i energię, zostań ze mną do końca tego filmu i koniecznie zostaw subskrypcję, żeby nie przegapić innych ważnych informacji o zdrowiu po sześćdziesiątce. Od dzieciństwa słyszałeś przecież, że jedno jabłko dziennie trzyma doktora z daleka. Ta mądrość pokoleń wydawała się niezaprzeczalna przez dziesiątki lat. Gruszki kojarzyły ci się z czymś delikatnym i łagodnym dla żołądka. Śliwki słynęły z właściwości wspierających trawienie i wydawały się idealnym wyborem na zdrową przekąskę. Te przekonania są tak głęboko zakorzenione w naszej kulturze, że rzadko kto odważy się je zakwestionować. Media, dietetycy, a nawet lekarze przez lata promowali te owoce jako podstawę zdrowej diety. Marketing żywnościowy dodatkowo umocnił te stereotypy, pokazując szczęśliwe rodziny zajadające się jabłkami. Nikt nie mówił o tym, że to, co jest dobre dla trzydziestolatka, niekoniecznie sprawdza się u osoby po sześćdziesiątce. Niestety, rzeczywistość okazuje się znacznie bardziej skomplikowana niż te proste hasła. Twój organizm po sześćdziesiątce to zupełnie inny mechanizm niż w młodości. Potrzebujesz innych składników odżywczych, a przede wszystkim więcej wsparcia dla swoich mięśni. A te trzy owoce, zamiast pomagać, mogą stać na drodze do zachowania siły i witalności. Może już zauważyłeś pierwsze niepokojące sygnały, ale odrzucałeś je jako naturalne starzenie się. Wstawanie z krzesła wymaga od ciebie większego wysiłku niż kiedyś. Nogi drżą ci po wejściu po schodach na pierwsze piętro. Proste czynności, jak noszenie zakupów czy otwieranie słoików, stają się wyzwaniem. To nie jest normalne starzenie się, to sygnały osłabiania mięśni. Inne nieme oznaki mogą być jeszcze bardziej podstępne. Czy zauważyłeś zmniejszenie apetytu na mięso, ryby czy jajka?
Czy czujesz się zmęczony po posiłkach, szczególnie tych owocowych? Czy masz problemy z utrzymaniem równowagi podczas prostych czynności? Te objawy są często ignorowane, bo rozwijają się stopniowo, dzień po dniu. Twoje ciało próbuje ci coś powiedzieć, ale sygnały są tak subtelne, że łatwo je przegapić. Zmęczenie po posiłkach to nie jest efekt dobrze działającego metabolizmu. Spadek apetytu na białko to alarm, że coś zaburza naturalne potrzeby organizmu. Trudności z równowagą to ostrzeżenie przed poważniejszymi problemami, które mogą nadejść w przyszłości. Problem tkwi w tym, że jabłka, gruszki i śliwki zawierają wysokie stężenia fruktozy połączone z określonymi kwasami organicznymi. Ta kombinacja tworzy w Twoim organizmie mieszankę, która utrudnia przyswajanie białka. Wyobraź sobie białko jako kluczowe cegiełki do budowy domu. Jeśli nie można ich właściwie wykorzystać, cała konstrukcja zaczyna się chwiać. Twoje mięśnie potrzebują białka jak roślina wody, ale te owoce działają jak zapora, blokując dostęp do tego niezbędnego składnika. Po sześćdziesiątce twój organizm już naturalnie traci mięśnie w procesie zwanym sarkopenią. To jest nieunikniona część starzenia się, ale można ją znacznie spowolnić odpowiednią dietą. Problem polega na tym, że regularne spożywanie jabłek, gruszek i śliwek może ten proces przyspieszać zamiast go hamować. To jakby próbować napełnić wannę z otwartym korkiem. Bez względu na to, ile wody dolejesz, poziom będzie spadać. Dodatkowo jabłka i gruszki zawierają związki, które mogą wpływać na poziom hormonów odpowiedzialnych za utrzymanie masy mięśniowej. Te hormony to twoi najwierniejsi sojusznicy w walce z osłabieniem, ale określone substancje w owocach mogą zaburzyć ich działanie. Bez odpowiedniego poziomu tych hormonów, nawet najlepsza dieta białkowa może okazać się nieskuteczna. Najgorsze jest to, że wielu z nas popełnia błędy, które potęgują ten problem. Czy jadasz jabłko czy gruszkę na pusty żołądek jako zdrową przekąskę? Taki nawyk zwiększa negatywny wpływ na przyswajanie składników odżywczych z późniejszych posiłków. Kwaśne środowisko w żołądku zostaje zaburzone, a proces trawienia białka staje się mniej efektywny. To jak próba czytania książki w słabym świetle, technicznie możliwe, ale bardzo utrudnione. Inni łączą te owoce z produktami mlecznymi, wierząc, że tworzą zdrową kombinację. Niestety, ta mieszanka dodatkowo utrudnia trawienie białka i może prowadzić do wzdęć, dyskomfortu oraz gorszego wykorzystania aminokwasów. Jogurt z jabłkiem czy mleko z gruszką to popularne, zdrowe połączenia, które mogą sabotować twoje wysiłki. Niektórzy sięgają po te owoce jako zamiennik pełnowartościowych posiłków, pozbawiając organizm niezbędnych aminokwasów i tłuszczów. Te błędy wydają się niewinne, ale ich skutki kumulują się przez miesiące i lata. Każdy nieprawidłowy posiłek to kolejna cegiełka w murze, który oddziela cię od optymalnej siły i witalności.
Bez świadomości tego mechanizmu będziesz kontynuował nawyki, które działają przeciwko twojemu dobremu samopoczuciu. Kontynuowanie tych nawyków żywieniowych może prowadzić do scenariusza, którego nikt nie chce doświadczyć. Postępujące osłabienie oznacza, że najprostsze czynności będą wymagać coraz więcej wysiłku i pomocy innych osób. Większa podatność na upadki i złamania to nie tylko ból fizyczny, ale także utrata niezależności. Wyobraź sobie, że nie możesz już bezpiecznie wejść do wanny, dojść do sklepu czy pobawić się z wnukami. Ogólne pogorszenie jakości życia dotyka nie tylko ciebie, ale także twoich bliskich, którzy będą musieli przejąć część twoich obowiązków. Twoje ciało po sześćdziesiątce przypomina doświadczonego rzemieślnika. Potrzebuje odpowiednich narzędzi i materiałów, żeby dalej tworzyć arcydzieło. Mięśnie to twoje narzędzia do codziennego funkcjonowania, a białko to materiał budowlany. Jeśli poskąpisz materiału lub dostarczysz złej jakości surowiec, nawet najlepszy rzemieślnik nie stworzy nic wartościowego. Dodatkowo, jeśli będziesz dostarczać substancje, które utrudniają pracę, efekt będzie jeszcze gorszy. Teraz jest czas na działanie, zanim sytuacja się pogłębi. Każdy dzień z dotychczasowymi nawykami to kolejne chwile, kiedy twoje mięśnie mogą tracić siłę, zamiast ją odbudowywać. Zmiana nie musi być drastyczna, ale musi być świadoma i konsekwentna. Pierwszym krokiem do odzyskania siły jest zamiana problematycznych owoców na te, które rzeczywiście wspierają twoją muskulaturę. Zamiast jabłek, gruszek i śliwek sięgnij po jagody, maliny, czarne porzeczki czy awokado. Te owoce są prawdziwymi skarbnicami antyoksydantów i nie zawierają kombinacji składników, które utrudniają przyswajanie białka. Jagody przypominają małe bomby witaminowe, które chronią twoje komórki przed uszkodzeniami. Awokado dostarcza zdrowych tłuszczów, które pomagają w przyswajaniu innych składników odżywczych. Te zmiany mogą wydawać się małe, ale ich wpływ na twoje samopoczucie będzie ogromny. Zamiast sabotować swoje wysiłki, zaczniesz wspierać naturalną regenerację mięśni. Każdy posiłek stanie się inwestycją w twoją siłę, a nie przeszkodą na drodze do niej. Jeśli bardzo tęsknisz za słodkim smakiem, możesz sięgnąć po niewielkie ilości fig czy daktyli, ale zawsze w towarzystwie białka, na przykład z orzechami. Ta wiedza może uratować twoją niezależność i jakość życia w nadchodzących latach. Jeśli ten film był dla ciebie ważny, zostaw like i udostępnij go znajomym, którzy także mogą potrzebować tej informacji. Każda osoba, która się dowie, to potencjalnie uratowane zdrowie i siła. Równie ważne jak zmiana owoców jest zwiększenie spożycia wysokiej jakości białka z innych źródeł. Jajka powinny stać się twoim codziennym sprzymierzeńcem. Zawierają wszystkie niezbędne aminokwasy w idealnych proporcjach. Ryby, szczególnie te tłuste jak łosoś czy makrela, dostarczają nie tylko białka, ale także omega trzy, które wspierają funkcjonowanie mózgu i zmniejszają stan zapalny. Drób, rośliny strączkowe i orzechy to kolejne źródła, które powinny regularnie gościć na Twoim talerzu. Każdy z tych produktów to cegiełka w budowie Twojej siły. Kluczowe jest to, żeby białko było obecne w każdym posiłku, a szczególnie po jakiejkolwiek aktywności fizycznej. Po treningu czy nawet po spacerze Twoje mięśnie są jak gąbka, chłoną składniki odżywcze potrzebne do regeneracji. Jeśli w tym momencie dostarczysz im odpowiednią porcję białka, proces odbudowy będzie przebiegać optymalnie. Bez tego wysiłek fizyczny może przynosić więcej szkody niż pożytku. Nie musisz od razu drastycznie zmieniać całej diety. Zacznij od małych kroków. Dodaj jajko do śniadania. Zamień wieczorne jabłko na garść orzechów z kilkoma jagodami. Każda mała zmiana to krok w stronę silniejszego i bardziej energicznego siebie. Timing spożywania posiłków ma ogromne znaczenie, szczególnie po sześćdziesiątce. Twój organizm najlepiej wykorzystuje białko, gdy dostarczasz je regularnie w ciągu dnia, a nie w jednej wielkiej porcji. Wyobraź sobie swoje mięśnie jak ogień w kominku. Potrzebują regularnego dokładania drewna, żeby płonąć równo i długo. Jedna wielka porcja białka wieczorem to jak zrzucenie całego stosu drewna naraz. Część się nie spali, a reszta dnia ogień będzie słabnął. Rozkładanie białka na mniejsze porcje przy każdym posiłku pozwala utrzymać stały proces regeneracji i budowy mięśni. Szczególnie niebezpieczne są długie przerwy bez białka, kiedy jedynym paliwem są owoce wysokocukrowe. Te okresy to czas, gdy twoje mięśnie mogą być trawione do produkcji energii. Proces ten nazywa się katabolizmem mięśniowym i jest odwracalny, ale tylko przy odpowiedniej interwencji żywieniowej. Im dłuższe przerwy bez białka, tym większa utrata masy mięśniowej. Najlepszą strategią jest planowanie posiłków tak, żeby każdy z nich zawierał co najmniej dwadzieścia do trzydziestu gramów wysokiej jakości białka. To może być porcja ryby wielkości dłoni, dwa jajka czy garść orzechów z jogurtem naturalnym. Hydratacja odgrywa kluczową rolę w przyswajaniu składników odżywczych i funkcjonowaniu mięśni. Woda to medium, w którym zachodzą wszystkie procesy metaboliczne w Twoim organizmie. Bez odpowiedniej ilości płynów nawet najlepsza dieta nie przyniesie oczekiwanych rezultatów. Po sześćdziesiątce zdolność odczuwania pragnienia maleje, więc możesz być odwodniony, nie zdając sobie z tego sprawy. Symptomy odwodnienia często mylone są ze zwykłym zmęczeniem czy osłabieniem związanym z wiekiem. Szczególnie ważne jest picie wody przed i po posiłkach bogatych w białko. Pomaga to w procesie trawienia i transporcie aminokwasów do mięśni. Jednak unikaj dużych ilości płynów podczas jedzenia. Może to rozcieńczyć soki żołądkowe i utrudnić trawienie. Najlepsza strategia to wypicie szklanki wody na pół godziny przed posiłkiem i kolejnej godzinę po nim.
Każdego dnia powinieneś wypijać co najmniej osiem szklanek wody, a więcej, jeśli jesteś aktywny fizycznie. Pamiętaj, że kawa i herbata, choć zawierają wodę, mają też właściwości odwadniające. Jeśli pijesz dużo kawy, dolicz dodatkowe szklanki wody do swojego dziennego bilansu płynowego. Aktywność fizyczna to drugi filar utrzymania masy mięśniowej, równie ważny jak odpowiednie żywienie. Nie musisz stać się kulturystą ani biegać maratony. Wystarczą regularne, umiarkowane ćwiczenia siłowe. Nawet proste ćwiczenia z ciężarem własnego ciała, jak przysiady czy pompki na kolanach, dają sygnał twoim mięśniom, że są potrzebne. Bez tego sygnału organizm będzie traktował mięśnie jako zbędny balast i będzie je redukował. To naturalna reakcja ekonomiczna ciała, jeśli nie używasz, to tracisz. Spacery, choć bardzo zdrowe, nie wystarczają do utrzymania masy mięśniowej. Potrzebujesz ćwiczeń, które stawiają opór i zmuszają mięśnie do pracy. Może to być podnoszenie lekkich ciężarków, używanie gum oporowych czy ćwiczenia na własnym ciele. Wystarczy dwadzieścia do trzydziestu minut takiej aktywności trzech razy w tygodniu, żeby zauważyć znaczącą różnicę. Ważne, żeby po takich ćwiczeniach zadbać o odpowiedni posiłek bogaty w białko, to wtedy zachodzi prawdziwa magia regeneracji i wzrostu. Jeśli masz problemy zdrowotne, skonsultuj się z lekarzem przed rozpoczęciem jakiegokolwiek programu ćwiczeń. Jednak pamiętaj, że ruch to życie, a jego brak to najszybsza droga do słabości. Sen to często pomijany, ale kluczowy element układanki zdrowia mięśniowego. Podczas snu dochodzi do najintensywniejszych procesów regeneracji i budowy tkanki mięśniowej. Hormon wzrostu, który jest niezbędny do utrzymania masy mięśniowej, wydziela się głównie podczas głębokiego snu. Jeśli śpisz zbyt mało lub twój sen jest niskiej jakości, sabotażujesz wszystkie swoje wysiłki żywieniowe i treningowe. To jak próba naładowania telefonu ze zepsuwaną ładowarką. Bez względu na to, jak długo będzie podłączony, bateria pozostanie pusta. Po sześćdziesiątce struktura snu często się zmienia. Sen staje się płytszy i bardziej przerywany. Jednak możesz wiele zrobić, żeby poprawić jego jakość. Unikaj kofeiny po czternastej. Stwórz w sypialni chłodną i ciemną atmosferę. Unikaj ekranów na godzinę przed snem. Te proste zmiany mogą dramatycznie poprawić regenerację twoich mięśni. Jeśli masz problemy z zasypianiem, rozważ lekki posiłek białkowy na dwa do trzech godziny przed snem. Tryptofan zawarty w białku może pomóc w naturalnej produkcji melatoniny. Optymalny czas snu dla osoby po sześćdziesiątce to siedem osiem godzin.
Jeśli budzisz się niewyspany mimo takiej ilości snu, może to oznaczać problemy z jego jakością, które warto skonsultować z lekarzem. Stres chroniczny to cichy zabójca mięśni, o którym rzadko się mówi w kontekście sarkopenii. Kiedy jesteś w stanie ciągłego napięcia, twój organizm produkuje kortyzol, hormon, który w krótkich okresach jest pomocny, ale chroniczeski wysoki poziom prowadzi do rozpadu mięśni. Kortyzol działa jak alarmowy system w organizmie, mobilizuje zasoby do walki lub ucieczki, ale w tym procesie zjada mięśnie, przetwarzając je na energię. Długotrwały stres to jak ciągłe włączona sirena alarmowa, która wyczerpuje wszystkie zasoby. Nowoczesne życie dostarcza nam stresów na każdym kroku, od problemów zdrowotnych, przez sytuację finansową, po codzienne frustracje. Po sześćdziesiątce do tego dochodzą często lęki o przyszłość, zmiany w życiu rodzinnym czy społecznym. Wszystko to wpływa na poziom kortyzolu i pośrednio na siłę mięśni. Jednak możesz nauczyć się zarządzać stresem przez techniki relaksacyjne, medytację, głębsze oddychanie, czy po prostu regularne spacery na świeżym powietrzu. Szczególnie ważne jest budowanie pozytywnych relacji społecznych i utrzymywanie poczucia celu w życiu. Ludzie, którzy mają silne więzi społeczne i angażują się w znaczące dla nich aktywności, wykazują niższe poziomy kortyzolu i lepsze utrzymanie masy mięśniowej w wieku starszym. Teraz wiesz prawdę, której większość ludzi po sześćdziesiątce nie zna lub ignoruje. Twoja siła i witalność nie muszą być ofiarami czasu. Mogą być rezultatem świadomych wyborów, które robisz każdego dnia. Małe zmiany, jak zastąpienie jabłka garścią jagód z orzechami, mogą uruchomić lawinę pozytywnych przemian w twoim organizmie. Każdy posiłek to szansa na inwestycję w swoją przyszłość. Każde ćwiczenie to deklaracja, że nie poddajesz się. Nie czekaj na poniedziałek, nowy rok czy odpowiedni moment. Zacznij już dziś, sprawdzając, co jesz na śniadanie. Twoje ciało ma niesamowitą zdolność do regeneracji i adaptacji, niezależnie od wieku. Nawet jeśli przez lata dostarczałeś mu niewłaściwych składników, może odbudować siłę i energię przy odpowiednim wsparciu. Historia zna tysiące przykładów ludzi, którzy po osiemdziesiątce zaczynali nowe życie, bo podjęli odpowiednie decyzje żywieniowe i treningowe. Nie ma górnej granicy wieku, po której poprawa staje się niemożliwa. Twój organizm tylko czeka na sygnał, że zależy ci na jego dobrostanie. Pamiętaj, że każda pozytywna zmiana, którą wprowadzisz, wpłynie nie tylko na ciebie, ale także na twoich bliskich. Jeśli ten film otworzył ci oczy na nowe możliwości, podziel się tą wiedzą z innymi. Zostaw komentarz o swoich doświadczeniach, polub ten materiał i subskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych odkryć o zdrowiu po sześćdziesiątce. A przede wszystkim zacznij działać już teraz.